Idziemy zobaczyć kolejnego sprzęta ciekawego. Takiego jeszcze na moim kanale nie było. Wołowinka się pojawiła, 1.8 benzyna. Ach, Ford Ranger. <laughs> Takiego byka dziś sobie zobaczymy. A co? Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy, grosz do grosza i będzie kokosza. Jeśli nie subskrybujesz, daj subika, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmikach. Przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka, zbieramy kaskę na paliwko, na takie wypady. Minimalna wpłata złotóweczka. Wpłaty bez prowizji. Daj ci za to Boże. Kto Nygusa wspomoże. Dobryki, dwa pilociki, oba sprawne. Chłodno dzisiaj, słuchajcie. 3,2 litra, 6 auto. No i co? Zamkłem, otwarłem. Czy dwa razy trzeba, żeby się... Dwa razy, żeby strona pasażera się otwarła. Myślałem, że to będzie straszny prymityw, słuchajcie. Wildtrak na półskórach, fotele raczej wygodne, ale zimne. Grzane dupki są. Zaraz zobaczymy, nie widzę tutaj nigdzie przycisku od ogrzewania pośladów. Tutaj nawet miękko, przeszycie nićmi podobnymi do koloru zewnętrznego. Ten kolor to w ogóle kojarzy mi się, słuchajcie, z kolorem Volvo. Kiedyś Volvo V70. Te pierwsze modele wychodziły w takim kolorze. Seicento chyba też było w takim kolorze, napiszcie mi. No tutaj miękko, tutaj niby karbon jakiś, no i plastik. Plastik jak to Amerykanie. No, podłokietnik nawet miękki, ale jest tu też miejsce na kolejne dwie osoby, a myślałem, szczerze mówiąc, że będzie tutaj na trzy osoby kanapa. To jest jednak sprzęt czteroosobowy. No, taka szyba i paka. Szary sufit. No, ciekawe to jest tutaj kieszonki, szeroki tunel środkowy, ale niski. No i tutaj mamy jakieś, nie wiem, 12 V, a tutaj co to są za wejścia?
Powiem wam szczerze, nie mam bladego pojęcia, co to są za jakieś tam takie wygibasy. Zaraz zobaczymy. Tak z ciekawości jestem ciekaw, czy pakę się tu otwiera. Chyba się otwiera kluczykiem. Jestem ciekaw, tak? Czy nie? Czy tu jest kluczyk od paki? To jest chyba kluczyk od paki. Tak z ciekawości muszę to zobaczyć. No przecież jak to się... Czy tak? Czy tak? O co tutaj chodzi, słuchajcie. Dobra, to może tu zakombinujemy coś. <laughs> Jak nie tędy, to tamtędy. No co? Trzeba se radzić. No. Aha, chyba że najpierw to, a potem da się to odsunąć, ale tu mam ciasno, także nie zrobię tego, no paka, bagażnik, uwierzcie mi, że spory. Zamknięte, zamknięte. No nie mogę tutaj, słuchajcie, musiałbym podjechać. No może jak podjadę, bo inaczej przypierdzielę Forda Edge. Swoją drogą też go dla was nagrałem, wersja Vignale. Prezentuje się wspaniale <laughs> na wypasie. Też się pojawi na kanale Fordzik Edge wersja Vignale. A to są naklejki. No i dobrze, można w razie czego dokupić. Emblematy są droższe, jakby coś się zadziało. Oponka, no Winter Contact Continental. Tania ona nie będzie. Raczej. <laughs> Wlew. O! AdBlue? Czyli co to jest? Diesel? Bezkorkowy dostęp. Wlew. No tutaj coś się ugina i tutaj to też udaje skórę podobne trochę jak w moim Mustangu, <laughs> ale reszta, Matko Boska. No i to mnie zastanawiało, nie wiem, czy to widać, ale tutaj są takie jakby, co to są za takie jakieś kluczyki, co to jest? Słuchajcie, o co tu chodzi? Ktoś mi powie? AC12 coś. Aha, tak jakby to z uziemieniem wejście, słuchajcie, chyba, bo to jest 150 W, 230. Wychodzi na to, że to jest wtyczka, normalna wtyczka gniazdkowa. Tak. Te progi. <laughs> Kolor ciekawy, nie? Wildtrak.
Iha! Owiewki. Ciekawe. Się tu wsiada wysoko. Elektryczne fotele. Czy podgrzewane? Co się da tutaj otworzyć? Aha, to jest otwieranie chyba paki. Z tego co widzę. No. Rozjaśnianie deski. Tutaj niby udaje to też taki karbon, sterowanie lusterkami i składanie. No i co? Tempomat mamy. Multifunkcyjna kierownica z lekkim bicepsikiem. Nie wiem, czemu ten bicepsik taki malutki, skoro bryka taka dla byka bryka. <laughs> No, czy bym chciał takim jeździć? Nie wiem. Gdzie bym go parkował? <laughs> Chyba spałbym w nim. No i tutaj oponka też Continental. I tutaj mamy tarczę, a wydaje mi się, że tam z tyłu były bębny. No, chłodno. Chłodno, kapturek, Nygus se zarzuć. O, już mi troszkę lepiej, no. Się skończyły dobre czasy, bo gorąco narzekałeś. Teraz zimno, będziesz narzekał. Jajka ci się przeziębią od siadania na zimne, skórzane fotele. No, jak jest podgrzewanie, to jeszcze pół biedy. A tutaj mają, nie wiem, tarczobębny chyba są z tyłu. 265 60 R18 HXL. Jestem ciekaw, ile taka opona Continental kosztuje, słuchajcie. No, tanio nie będzie. No, wygląda ciekawie. To może fragment opisu chociaż. <laughs> Rocznik 19, 157 przejechane, diesel 3.2, 200 koni w automacie, napęd na 4. Podgrzewane fotele, nawigacja, tempomat, asystent pasa, USB 2 razy, 220 V, gniazdko. No, poduszek 6. Ile to ma kosztować? Dowiecie się w odpowiednim czasie. Uuu, zimno. Dobra, wsiadam do środka. Ja pierniczę. Ła, zimne te fotele, Jezu. No zobaczcie, zaczyna już sypać. No, podświetlenie. Jest. <laughs> Baby. Tutaj jest wyścielony schowek. No i tutaj mamy lampeczki dwie. Zaraz się ciemno zrobi, no bo taka szaruga. Niestety, tu jest lampeczka. No i tutaj pasażer, pasażerka też ma podświetlenie. Jak się tutaj siedzi?
No powiem wam generalnie, fotel fajne ma trzymanie, chociaż jest twardy ten fotel. No, tutaj macie rączki, że jakbyście jechali na wybojach. <laughs> No, jak w Rednexie. Czy regulowany? Przesuwany? No nie widzę, żeby się przesuwał. Dosyć spory, głęboki ten schowek, no ale to wszystko takie, <laughs> słuchajcie, chociaż nic tu nie trzęsie się. Cup holderki dwa, ręczny, zwyczajny, też przeszyty. To twarde takie i to też twarde. No, automat. No i napędy można sobie zmieniać. Blokada mostu, parktroniki, asystent zjazdu, kontrola trakcji. Tutaj dwa gniazda USB. Palimy? Sprzęta? A co? Oto są te kluczyki od bryki, odpalamy. O, takie ma zegary, zobaczcie. I tu nawigacja, przycisz. No tutaj w sumie wszystko takie intuicyjne. Nie ma tutaj jakiejś większej takiej, słuchajcie, filozofii. Okej, okej, alright, no problem. <laughs> Odpalamy. 157 diesel. Odpalił. 14:56. Ciemno jak w dupie. Nie powiem gdzie. Coś tu mi wyświetla, że chyba płyn do spryskiwaczy, żeby dolać. Distance to empty 93 km do tankowania chyba. No. Zobaczmy, co się stanie. 4H. 4 razy 4. Z powrotem ustawię na 2. Ale czekajcie, jakbym zrobił tak na 4 i to, i blokadę do tego. Da się? Coś mi tu mryga. A może tak. I blokadę. O, teraz się załączyła. Widzicie? Pyk. Znikła. Widzicie? Znikła. No trzeba by pojeździć troszeczkę się tutaj dokształcić tego sprzęta. Gdzie to jest grzanie pośladków? Bo niby jest, a tutaj jest trzyfunkcyjne, to sobie podgrzeję. A co? Grzana kierownica, zapomnij klimę. Nie wiem, czy warto w ogóle ją sprawdzać, ponieważ jest taka pogoda, że no raczej nie wyczuję, czy klima chłodzi, czy nie chłodzi.
Podejrzewam, że działa, że jest sprawna, ale jest naprawdę chłodno, jest nawigacja. Tutaj mamy awaryjne w tym miejscu. No i co, bateria mi już mryga, także się sprężamy. Regulacja kierownicy w jakimś zakresie. O, coś tu jest. Jakaś regulacja? Tu coś jest. O, góra, dół tylko? No, nie da się. Słuchajcie, nie potrafię wyciągnąć, tylko góra, dół. No fotele wygodne, już grzeją, czuję, że grzeją. Lusterka składane. Sterowanie elektryczne, lusterek sprawne. Nawet 4 elektryczne szyby. No, a jest kamerka cofania? Jest, chwała Bogu, bo przecież z tą paką to nic kompletnie by nie było widać. Co się dzieje? Jest na park przecież. Czemu on mi się przez chwilę mi się do tyłu stoczył, a jest na park. Byłyby jaja, jakbym tam w tego Edge'a wycedził, nie? No, dobra. Co tu jeszcze? Idziemy pod maseczkę. Idziemy pod maseczkę. Nie będziemy kombinować za dużo. Nie ma sensu. Czy tą tylną szybkę się opuszcza, czy nie? Ona jest podgrzewana. To raczej wątpię, żeby ją się opuszczało, bo w niektórych pick-upach dało się to opuścić. Idziemy pod maskę, zobaczymy, co tu się dzieje. Opa. Żebym Soula nie uszkodził, światła włączymy. No. Drzwi otwarte, no i dobrze. O! Ja pierniczę. Tu się macha otwiera i tu jest jeszcze chyba... Tu będą jakieś bezpieczniki. No. Co oni tu wykombinowali? <laughs> Opa. Gdzie się to, panie, otwiera? Opa. Tu coś jest. O, na morku. TDCI. 6 garów, rzędówka. Rozrząd chyba na łańcuchu, z tego co widzę. Obudowa. Ale ma tutaj puchę. <laughs> No.
Co tu dużo gadać? Teraz mi się przypomniało, myślałem, że to jest ten Duster nowy, bo teraz Duster też wypuścił jakąś Dacia, wypuściła pick-upa w podobnym, też podobny trochę do tego Rangera, w podobnym kolorze. No. I przez chwilę myślałem, że może jest to Dacia. 109 900 Ford Ranger, rok 19, diesel, moc 200, przejechane 157. Rocznika tutaj po szybie też nie zobaczę. Także niby 19. No to co? Zgasimy i wypadałoby wam pokazać kontakt jeszcze, nie? Do sprzedawcy. Ach. No dobra. Pyk. Tu mam plecaczek. Nie sprawdziliśmy tej paki. Pewnie jakoś się to, słuchajcie, robi. Tutaj jakieś takie dwie zaślepki są z gumkami, nie wiem od czego. Czy od reflektorów, czy od czego. Jeszcze bym chciał dziś coś dla was, słuchajcie, nagrać. Gdzie to jest poziom 0? Chyba tak. No, jeszcze bym chciał coś dziś dla was nagrać, także nie będę przedłużał, bo zaraz będzie szaruga. No. Piszcie, co myślicie o takim sprzęcie. <laughs> Ciekawy, nie? No, warto było zobaczyć, Nygus. Warto było. No, niewiele brakło. Jakbym teraz tą burtę otworzył, musiałbym podjechać do przodu, otworzyć burtę, spróbować tą pakę odsunąć. No, ale pokazałem wam mniej więcej, jak to wygląda. Tego Forda też będziecie mieli na kanale. No, sporo bryczek Volvo mieliście na kanale. Toyotę tamtą mieliście na kanale. Mercedesa mieliście, Cela i tego Ionika mieliście. No i Audi A6 mieliście i Soula. Także macie co oglądać w razie czego. No to co, pozdrowionka, hej.